Witam wszystkich. Przyszedł czas na test kolejnego z rodziny produktów firmy Navroad z serii Powerbox. Dwa poprzednie testy znajdziecie na moim blogu. Adres do bloga poniżej. Poprzednio testowałem nexo powerbox Jump Starter powerbank, dzięki któremu można uruchomić samochód, oraz nexo powerbox Style, bardzo ładny, stylowy i aż o pojemności 10 000 mAh powerbank. Dzisiaj będzie o latarce. O latarce zbudowanej z nią powerbankiem. Przeważnie jest na odwrót, niemal każdy powerbank ma wbudowaną diodę udającą latarkę. Lecz tym razem latarka jest pełnowartościowa, a powerbank jest w zasadzie dodatkiem do niej. Sama latarka nexo powerbox flashlight wygląda dosyć niepozornie, ale wykonana jest bardzo, bardzo porządnie. Niewielka aluminiowa obudowa ma około 12 cm długości i około 3 cm grubości. Jest koloru czarnego, chwyt jest nacinany, ułatwia to pewne trzymanie latarki nawet mokrą czy śliską ręką. Nacięcia także znajdują się na tubusie latarki, co ułatwia ogniskowanie, ponieważ ogniskowanie właśnie się odbywa poprzez wsuwanie i wysuwanie tubusu. Przy samej soczewce latarka ma wykończenie w kolorze naturalnego aluminium. Całość leży w dłoni i wygląda bardzo, bardzo solidnie. Z przodu latarki jest pokaźna jak na rozmiary takiego małego urządzenia soczewka. W tylnej części zaś włącznik i dwa gniazda USB. Jedno większe to tradycyjne gniazdo do podłączenia każdego przewodu USB. Drugie poniżej znajdujące się mniejsze służy do ładowania samej latarki w standardzie micro USB. Obok też nad gniazdem, tym dużym tradycyjnym USB, znajduje się mała dziurka, uchwycik, do którego możemy przymocować smycz. Niestety producent nie dołączył do zestawu smyczy. Sercem latarki jest mocna i dobrze znana na rynku dioda LED cree XPE. Producent deklaruje jasność latarki na 150 lumenów. Czy tak jest w istocie? Nie wiem, nie mam naprawdę czym zmierzyć, natomiast fakt jest taki, że jest jasna jak cholera. Zobaczcie na teraz nagranym krótkim filmiku, jak to naprawdę świeci. Film wykonałem poza miastem w kompletnych ciemnościach, starając się pokazać świecenie i zarówno na maksymalnie punktowym świetle, jak i na świetle maksymalnie rozproszonym. Jak widać, efekty są naprawdę, naprawdę niezłe i latarka jest bardzo, bardzo mocna.
Latarka wyposażona jest w zoom. Jak już wspomniałem, ten zoom odpowiada za to, że możemy ustawić sobie świecenie od punktowego na bardzo dużą odległość po wielki rozproszony okręg, który oświetla nam rzeczy znajdujące się przed nami, znajdujące się blisko. Zoom działa poprzez wysuwanie i cofanie tubusu latarki, coś z rodzaju swoistej pompki. Działa to bardzo sprawnie, bardzo łatwo, bez problemu można to obsłużyć jedną ręką, w zasadzie jednym palcem. Zasięg, jak widać na filmiku, jest naprawdę imponujący. Latarka posiada trzy tryby świecenia. Pierwszy to pełna moc, drugi to moc zredukowana, oceniam to na około 30% świecenia, oraz mrugające, migające światełko ostrzegawcze. Ładowanie latarki do pełna zajmuje około 3 godzin, 3, nawet do 4 godzin, w zależności od rodzaju użytej ładowarki. Wbudowany powerbank natomiast naładował mój telefon do poziomu od 8% do poziomu 84%, czyli całkiem nieźle, około 70% naładowania baterii z powerbanka o pojemności 2000 mAh. Przy okazji na pewno nie był powerbank naładowany do pełna, ponieważ uprzednio dosyć długo testowałem samą latarkę i później bez doładowywania naładowałem telefon. W komplecie producent oprócz samej latarki daje przewód, standardowy przewód micro USB do ładowania najpopularniejszych urządzeń. Dziwnie składa się on z dwóch części, takiego przewodu jakby prowadzącego i przejściówki. W komplecie jest tylko jedna taka przejściówka właśnie z przewodem micro USB, więc naprawdę nie wiem, jaki sens jest dawania takiego przewodu. Starczyłby najzwyklejszy przewód USB do micro USB. Na szczęście, tak jak wspomniałem, wyjście z latarki z tyłu jest standardowe, więc można podłączyć każdą dowolną ładowarkę do tego urządzenia i po prostu używać swojego przewodu. Z minusów. Minus jeden jest w zasadzie, jaki zauważyłem, to jest włącznik. Jak już wspomniałem, to jest taki malutki z tyłu guziczek. Jest on naprawdę dosyć trudny do namacania w rękawicach. To w zasadzie jest jedyny minus tego urządzenia. Cena 49 zł. Czy warto? Cóż, jeżeli potrzebujesz latarki i potrzebujesz od czasu do czasu awaryjnie doładować jakieś urządzenie elektroniczne, no to pewnie, że warto. Natomiast jeżeli jak tylko zrobi się ciemno, natychmiast idziesz spać, nie używasz smartfona, tabletu, nie wiem, MP3 czegokolwiek, co może się nagle rozładować, to po prostu nie kupuj. Dzięki i do zobaczenia.